Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak w bardzo prosty sposób możesz cofnąć zmiany na wpisie lub podstronie, jeżeli coś poszło nie tak, to zostań do końca tego filmu. Tak jak wspomniałem, jeżeli popełniłeś gdzieś jakiś błąd, rozsypała ci się strona lub podstrona i chcesz ją naprawić, to zobacz, w jak prosty sposób możesz przywrócić to, co było wcześniej. Każdy WordPress ma zapisane wersje, jeżeli takowe były tworzone. W związku z czym, jeżeli kilka razy edytowałeś tą podstronę, to gdzieś wcześniejsze wersje na pewno są zapisane. W tym celu klikasz edytuj podstronę, którą popsułeś i tutaj po prawej stronie w panelu będziesz widział poprzednie wersje. Wystarczy kliknąć i zobaczysz taki pasek, który stanowi linię czasu edycji. Wybierasz sobie tą, która Cię interesuje. Dla przykładu wybiorę sobie tą, która była pięć lat wcześniej. Klikam przywróć wybraną wersję i od tego momentu wpis został cofnięty do tej wersji, którą wybrałem. Jeżeli interesuje Cię więcej tego typu porad, to subskrybuj mój kanał.